Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z Księgą Błogosławionej Pamięci Chaima Witala Szaarej kdusza, Wrota Świętości. Na poprzednim, pierwszym spotkaniu z tą księgą przeczytaliśmy wprowadzenie Chaima Witala. Teraz przechodzimy do części pierwszej, Wrota pierwsze. Wyjaśnienie szkody przynoszonej przez grzechy człowieka w odniesieniu do przykazań. Wyjaśnię Tobie i oświecę Cię, uświadomię Cię, na ile wielkie jest zło, gdy człowiek dokonuje czegoś, co jest zabronione przez Wszechmogącego 365 przykazaniami nie czyń, czyli zakazującymi, albo kiedy on odmawia wypełnienia jednego z 248 przykazań czyń, które nam nakazano wypełniać. Wiedzącym, rozumiejącym, wiadomym jest, że ciało człowieka samo w sobie to jeszcze nie jest sam człowiek. Przecież ono nazywa się ciało człowieka, jak napisano, i w skórę, i w ciało ubrałeś ty mnie, w kości i żyły umieściłeś ty mnie. Jest to cytat z Księgi Hioba 10:11. I jeszcze napisano, ciała ludzkiego nie pożałuję. Jest to cytat z Księgi Szmot. Wynika z tego, że człowiek jest to wewnętrzna zawartość, a ciało jest to istota ubrania, w które, znajdując się w tym świecie, ubiera się rozumna dusza, tak naprawdę będąca człowiekiem. Po śmierci to ubranie spada z niej i ona ubiera się w ubrania duchowe, czyste i przeźroczyste, jak napisano, zdejmijcie odzienia brudne i ubiorę cię w kaftan. I to nazywa się kaftan mędrców. Jest to w Zoharze w części pierwszej.
Jak mistrz, krawiec, kroi ubranie dla ciała według formy jego członków, jego organów, tak samo i on, błogosławiony, wytwarza ciało, ubranie dla duszy według obrazu duszy z 248 organów, z 365 łączącymi je żyłami, po których jak po rurach przechodzą od organu do organu krew i życie. Tutaj w oryginale krew i życie napisane jest Hadam v'chayot. Krew i życie przechodzą przez te żyły jak po rurach, od organu do organu. Po uformowaniu ciała tchnął on w niego duszę żywą, dosłownie nefesz chaja, dusza żywa. My wiemy, że nefesz jest to najniższa część duszy, najniższy poziom duszy z czterech poziomów. Nefesz, ruach, neszama, chaja i jechida. Określenie to ma również inną głębię, bardzo ważną. Nefesz to jest światło sfiry Malchut, natomiast chaja to jest światło Chochmy. Takie światło, nefesz chaja, czyli żywej nefesz, żywej duszy, znajduje się w Malchut świata Acilut. I z tego właśnie poziomu pochodzi ta dusza, o której tutaj jest mowa. Nefesz Chaja. Tchnął on w niego duszę żywą, składającą się z 248 duchowych organów i 365 żył i ubrał je w 248 organów i 365 żył ciała. I po tym organy duszy wykonują swoje działania za pośrednictwem instrumentów, czyli tych organów ciała, które podobne są do topora w rękach drwala czy też kamieniarza. Czyli są to po prostu narzędzia wykorzystywane przez duchowe organy.
Dowodem na to jest to, że organy ciała działają tylko wtedy, kiedy w nich jest dusza. Oko widzi, ucho słyszy i tak dalej. Z odejściem duszy gasną światła w oknach i wszystkie 248 organów przestają odczuwać. Czyli one przestają reagować na otaczającą je rzeczywistość. Podobnym sposobem 365 duchowych żył duszy ubiera się w 365 żył ciała i dostarcza cielesny pokarm, krew, do 248 organów ciała razem z duchowym pokarmem wewnątrz niego, żeby karmić 248 organów duszy. Po śmierci kończy się napływ życia i żyły ciała także rozsypują się i gniją, jak i 248 organów, i znikają tak, jakby ich nie było. Wynika z tego, że człowiek jest niczym innym jak rozumną duszą. Tutaj występuje określenie w oryginale ha-nefesh hasachlit, rozumna dusza. Rozumną duszą ubraną w ciało, które jest jej odzieżą w tym świecie. I wiedz, że po tym, jak Adam zgrzeszył i posmakował od drzewa poznania dobra i zła, Ec hadat tov vera, drzewo poznania dobra i zła, ciało i dusza zmieszane są z dobra i zła i w tym jest istota nieczystości węża, Nachasza, którą ten wniósł w Chawę i Adama. To zło i nieczystość wniesione przez węża przyniosły im choroby, niedomagania, słabości i śmierć, jak dla duszy, tak i dla ciała. O tym napisano w Bereshit. Bowiem w dniu, w którym posmakujesz ty od niego, śmiercią umrzesz, śmiercią duszy i śmiercią ciała.
Chodzi tu o śmierć najniższego poziomu duszy, zwanej duszą zwierzęcą, która ożywia ciało. Wyższa dusza nigdy nie umiera. Wyjaśnimy jednak, co oznacza wymieszanie w duszy i w ciele dobra i zła. Ucz się bardzo uważnie tego, co napisano w drugich i trzecich wrotach trzeciej części i ty lepiej zrozumiesz to, co napisane jest tutaj w tych wrotach. Kiedy Adam zgrzeszył, kiedy zjadł od drzewa poznania dobra i zła, on wniósł to wymieszanie we wszystkie światy. I teraz nie ma niczego, co nie byłoby mieszaniną dobra i zła. Wynika z tego, że ponieważ ciało człowieka utworzone zostało z czterech niższych podstaw, dosłownie w tekście jest mi arba'acha jesodotcha tachtonim, czyli czterech niższych podstaw. Jesodot. To właśnie słowo tutaj występuje. Włączających w siebie dobro i zło. Samo ciało człowieka zebrane jest i z dobra, które jest w tych podstawach: ogniu, powietrzu, wodzie i prochu. Czyli esz, ogień, ruach, powietrze, maim, woda i proch, czyli afar. Więc samo ludzkie ciało zebrane jest z dobra, które jest w tych podstawach, ogniu, powietrzu, wodzie i prochu, a ze zła, które jest w nich, powstały w ciele człowieka cztery rodzaje żółci: biała, czarna, czerwona i żółta. Są to cztery żółcie: biała, czarna, czerwona i żółta, które są w tych czterech podstawach: ogniu, powietrzu, wodzie i prochu. Czerwona krew była łączona z powietrzem, temperamentem sangwinicznym, biały śluz, flegma, z wodą, flegmatyczność, jasna żółć z ogniem, choleryczność, natomiast czarna żółć z ziemią, i to jest melancholijność. Z tego wywodzą się później, jak dalej się dowiemy, cztery rodzaje takich złych jakości w człowieku, które naprawia się czterema rodzajami jakby przeciwstawnych im jakości świętości.
I mówi dalej Chaim. I kiedy w jakiejkolwiek z tych podstaw aspekt zła przeważa nad dobrem, to przychodzą do człowieka choroby i niedomagania, a jeśli zło przeważa jeszcze bardziej, to ono zabija ciało człowieka. Powiedzieliśmy już, że zmieszanie dobra i zła odbyło się we wszystkich światach i wynika z tego, że to samo dzieje się w duszy człowieka, bo przecież ona wyrzeźbiona jest z czterech duchowych podstaw, z których uformowane jest wszystko, co wyższe. I są to cztery litery imienia istniejącego, błogosławiony On. O tym powiedziano: z czterech stron wiatrów przyjdź, duchu. Jest to w Jeheskiela. To nazywa się dobrą duszą człowieka. Ale przecież jedno naprzeciw drugiego stworzył Wszechmogący. I jest to człowiek złośliwy, zły. Adam Ha-Blial. Czyli jest to to, co jest przeciwległe do tej dobrej duszy człowieka. To nazywa się Blial. Określenie to pochodzi od bli-ol, czyli nieuznający nad sobą władzy Wszechmogącego, czyli człowiek zły, egoistyczny, który pragnie otrzymywać tylko dla siebie i to jest jakby przeciwieństwo duszy świętości w człowieku, która pragnie oddawania, podobnie jak Stwórca. Adam H. Blial. Składający się z czterech ojców uszkodzenia, ojców szkody i cztery rodzaje trądu, zepsucia, z czterech podstaw zła i stąd pochodzi zła dusza człowieka, nazywana złym początkiem. Jeśli ta dusza przeważa nad dobrą, to przyniesie jej szkodę i duchowe choroby, a jeśli przeważa jeszcze bardziej, to uśmierci człowieka. Uśmierci człowieka w tym świecie, a sama wyższa dusza nie umiera. Tak więc widzimy, że i ciało jest złożone z dwóch przeciwstawnych sobie części, dobrej i złej. I dusza człowieka także z dwóch przeciwstawnych części. Ciało składa się z dobra, które jest w czterech podstawach, ogniu, powietrzu, wodzie i prochu, a zła część ciała to są cztery żółcie, które są w tych czterech podstawach. I dusza również jest z dobrej części oraz ze złej, która nazywa się człowiek Blial.
I on się składa też z czterech ojców uszkodzenia i czterech rodzajów trądu, zepsucia, z czterech podstaw zła. I to jest zły początek człowieka. Tutaj trzeba bardzo głęboką wewnętrzną wyobraźnię, duchową wyobraźnię uruchomić, żeby zrozumieć, o czym on tutaj mówi. To jest trudny tekst o bardzo dużej głębi. I mówi dalej Chaim Vital. Czysta dusza, która jest ogólnym, wspólnym płodem z 613 organów i żył, ubiera się w 613 organów i żył nieczystej duszy, nazywanej skorupą płodu. Dosłownie klipa ha pri. Pri to jest płód, klipa skorupa. I obie one razem ubierają się w 613 organów i żył ciała. Takim sposobem organy czystej duszy włączone są w organy nieczystej duszy, a te włączone są w organy ciała. Powiedział on nam tutaj, jaka jest struktura człowieka, jego istoty. W samej największej głębi człowieka, w jego najwyższym poziomie znajduje się czysta dusza, która następnie ubiera się jak w ubranie w duszę nieczystą, w klipę, a następnie ta klipa ubiera się w ciało fizyczne człowieka. I mówi on dalej, każda z tych dwóch dusz potrzebuje duchowego pokarmu dlatego, żeby istnieć. Duchowy pokarm świętej duszy schodzi na nią za pośrednictwem wypełniania Tory zawierającej 613 przykazań podobnych do 613 organów duszy nazywanych chlebem. Jak napisano, idźcie, posmakujcie od chleba mojego. Gaon z Wilna wyjaśnia, że chleb Stwórcy jest to pisemna Tora.
Każdy z 248 organów karmi się oddzielnym, odnoszącym się do niego przykazaniem. Jeśli człowiekowi brakuje jednego z przykazań, to jakiemuś organowi odnoszącemu się do tego przykazania brakuje pokarmu wychodzącego z czterech liter imienia istniejącego, Stwórcy, jak powiedziano, i Ty ożywiasz wszystkich. Z tymi literami związane są wszystkie przykazania, jak powiedzieli mędrcy nasi błogosławionej pamięci w przedmowie do Tikunei Zohar. Jud, Hej razem z imieniem moim jest to 365. Waw i Hej z pamięcią moją jest to 248. Tutaj potrzebne jest małe wyjaśnienie. Dwie pierwsze litery imienia Wszechmogącego, Jud i Hej, ich gematria, ich liczbowa wartość jest to 15. Do tego dodajemy słowo Szmi, czyli imię moje, to jest gematria 350. I razem z tymi dwoma pierwszymi literami imienia Wszechmogącego jest to 365. I teraz dwie ostatnie litery imienia Wszechmogącego, Waw i Hej, jest to gematria 11. A słowo pamięć moja, Zachri, jest to gematria 237. I razem z tymi ostatnimi literami jest 248. Tak jest napisane w Tikunei Zohar. Tikunei Zohar to taki rozdział w Zoharze. Naprawy Zoharu dosłownie. I mówi dalej Chaim. I także z nich pochodzą cztery korzenie podstaw świętej duszy. W oryginale jest napisane Arbaa, cztery, Shoreshi, korzenie, Jesodot, podstaw, Nefesho ha Gdusza, duszy świętości. I także z nich pochodzą cztery korzenie podstaw świętej duszy, jak wspomniane było wyżej. I wynika z tego, że ten organ, któremu brakuje tego przykazania, do którego nie dochodzi pokarm od niego, jest całkowicie martwy.
I kiedy jego opuszcza dusza, w niego ubiera się duch nieczystości z czterech podstaw nieczystej duszy, jak powiedzieli mędrcy błogosławionej pamięci. Powiedział to Rashi. Powiedział, cór napełnia się tylko od zburzenia Jerozolimy. Czyli można powiedzieć, że ten organ napełnia się nieczystością tylko wtedy, kiedy nie przychodzi do niego czystość. Pokarm od wypełnienia przykazania. To jest jakby zburzenie Jerozolimy i wtedy on napełnia się nieczystością. Takim sposobem organ ten karmi się odtąd wstrętnym, obrzydliwym chlebem nieczystości. Dlatego grzesznicy nawet przy życiu nazywają się martwymi. Dlatego, że opuściła ich święta dusza od Boga żywego i wcieliła się w nich śmierć, nazywana ojcem ojców nieczystości. Czyli jakby pierwotne źródło nieczystości. Avi Avot Ha Tuma'a, czyli ojcowie ojców nieczystości. Tutaj występuje słowo tuma'a, które też już znamy, a które oznacza prawdziwą nieczystość, w odróżnieniu od klipy, czy też sitra achra, jak my to nazywamy. Tuma'a to już jest prawdziwa nieczystość. To jest coś, co całkowicie oddziela od świętości od Stwórcy. Tak samo, kiedy człowiek wypełni 365 przykazań nieczyń, rezygnacją od dokonania przestępstwa, jak powiedzieli mędrcy błogosławionej pamięci w Kiduszyn, jeśli człowiek siedzi i nie dokonuje przestępstwa, dają jemu nagrodę, tak jakby on wypełnił przykazanie. U duchowego pokarmu wspomnianego w wypełnieniu przykazań jest możliwość przechodzić po kanałach 365 żyłach duszy i dać życie 248 jej organom. Kiedy człowiek popełni jakieś przestępstwo, jakiś grzech, to konkretny kanał odnoszący się do tego przestępstwa zamyka się brudem pokarmu klipy tam przylepionej. I tak samo jak wysycha kanał, wysycha organ i chociaż on nie odpada całkowicie, w nim pojawia się zepsucie, uszkodzenie, podobne do tego, które jest, jeśli człowiek nie wypełnia odpowiedniego przykazania czyń.
Dlatego każdy człowiek powinien ze wszystkich sił dążyć, żeby wypełniać wszystkie 613 przykazań. A kiedy wypełnia jedno z nich, powinien mieć na uwadze, że tym samym oddala brud klipy od tego organu. Klipa w dosłownym tłumaczeniu oznacza skorupa, albo też można powiedzieć błona. Ale ponieważ jest to jedno z fundamentalnych pojęć kabały, to tutaj wprowadzamy ten termin bez tłumaczenia, po prostu klipa. Zapamiętujemy sobie to określenie. Istota jest w tym, że zmieszanie dobra i zła istniejące w ciele i duszy człowieka nie jest pełnym zmieszaniem. To nie jest mieszanina, w rezultacie której można by było przedstawić jednorodną mieszaninę. Zmieszało się z dobrem zło w ten sposób, że zło ubiera dobro jakby z zewnątrz, jak skorupa, jak błona, zawsze pozostając zewnętrzną częścią. Podobny właśnie stan tego zła otaczającego z zewnątrz dobro nazywa się klipa. A kiedy człowiek wypełnia jedno z tych przykazań, powinien on mieć na uwadze, że tym samym oddala zepsucie, brud klipy z tego organu, do którego odnosi się wypełniane przykazanie. Wtedy, po oddaleniu tego zepsucia, tego brudu, na ten organ schodzi święte przykazanie, jak powiedziano w Jeheskiela. I będą grzechy wasze na kościach waszych, bowiem kiedy jedno podnosi się, to drugie upada. Czyli jeżeli się wzmacnia świętość, to wtedy osłabia się nieczystość, a wzmacnia się ona od wypełniania przykazań. I także jeśli u człowieka będzie możliwość popełnić jakieś przestępstwo, to on powinien powstrzymać się od tego i mieć na uwadze, że za pośrednictwem tego powstrzymania oddala się brud i zepsucie od konkretnej żyły duszy odnoszącej się do tego przestępstwa. I wtedy duchowy wpływ może przejść po tym duchowym kanale i wtedy jego dusza stanie się tronem i rydwanem Merkawą świętości. Jego błogosławiony On. Jak powiedziano w Bereshit Rabba, praojcowie to jest Merkawa. W tym określeniu jest duża głębia. Praojcowie to jest Abraham, Itzhak i Jakow, którzy odnoszą się do Sfirot Heset, Gwura i Tiferet. I jest to Merkawa. Merkawa to jest, można powiedzieć najprościej, pewnego rodzaju struktura, w którą może ubrać się światło świętości, światło Stwórcy. Będziemy jeszcze na pewno mówić o tym określeniu nieraz, a dzisiaj na tym zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejne spotkanie.